Cześć, z tej strony Pakukla. Witam Was na moim kanale, na którym będziemy zajmować się przyrodą, a głównie fauną. Rozpoczynamy tym pierwszym odcinkiem także pierwszą serię na tym kanale dotyczącą drapieżników Europy. Na początku wybrałem jednego z najbardziej rozpoznawalnych drapieżników w naszej okolicy, jastrzębia zwyczajnego. Wygląd. Jastrząb zwyczajny posiada charakterystyczne dla jego rodziny, jak i dla wszystkich ptaków drapieżnych cechy. Są to długie, silne nogi zakończone szponami, które służą do łapania, zabijania i przenoszenia ofiary. Hakowaty dziób, który służy do rozszarpywania i konsumowania zdobyczy. Duże oczy, dzięki czemu jastrząb może zobaczyć ofiarę wielkości myszy z wysokości kilkuset metrów nad ziemią i tym samym ma kilkakrotnie lepszy wzrok od człowieka. Długie, szerokie, cienkie skrzydła, które ułatwiają sprawne szybowanie, a także długi, cienki, szeroki ogon, który u ptaków drapieżnych służy jako ster. Występowanie. Jastrząb jest bardzo pospolity na świecie. Występuje w południowej, zachodniej Kanadzie, w północnych Stanach Zjednoczonych, w niemal całej Europie oraz w większości Rosji, z wyjątkiem północnej Syberii. Pożywienie. Jastrząb poluje głównie na inne ptaki, najczęściej gołębie, stąd też jego druga nazwa – jastrząb gołębiarz. Innymi ptakami, na które poluje, są na przykład sójki, wrony, kawki dzięciołowate czy kuropatwy. Jest w stanie też polować na inne, mniejsze od siebie ptaki drapieżne. Mniejszą część jego diety stanowią ssaki, w tym wiewiórki, zające czy króliki. Okres rozrodczy. Okres rozrodczy trwa od stycznia do końca kwietnia. W tym czasie jastrzębie często siedzą na drzewach lub latają nad lasami, wydając okrzyki godowe. Po połączeniu się w pary budują gniazdo, a samica stopniowo składa jaja, których jest najczęściej od dwóch do sześciu. Czas wysiadywania jaj to do czterdziestu dni. Młodych wykluwa się najczęściej jeden do czterech, a dojrzałość płciową osiągają po dziesięciu miesiącach. W Polsce jastrząb występuje na całym terenie, ale jest nieliczny. Do niedawna był jeszcze mocno tępiony, z tego powodu został objęty ochroną gatunkową ścisłą. Jastrząb preferuje środowiska leśne z otwartymi polami i łąkami w pobliżu, na których poluje. Nigdy nie zapuszcza się jednak zbyt daleko od lasu.
Unika także stref podmiejskich. Jastrząb jest także zwierzęciem bardzo terytorialnym. I na koniec odcinka tabelka informacyjna. Rodzina jastrzębiowate. Rozmiar samicy: długość do sześćdziesięciu sześciu centymetrów, waga do półtora kilograma, rozpiętość skrzydeł do jeden przecinek dwadzieścia pięć metra. Rozmiar samca: długość do pięćdziesięciu sześciu centymetrów, waga do jednego kilograma, rozpiętość skrzydeł do jeden przecinek zero pięć metra. Długość życia na wolności do dwudziestu lat, dojrzałość płciowa po dziesięciu miesiącach, okres lęgowy od stycznia do kwietnia, ilość młodych jeden do czterech, najczęściej pożywienie, głównie inne ptaki, w tym też ptaki drapieżne oraz ssaki. I to tyle w tym pierwszym odcinku na kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach już wkrótce.